Dzień dobry, tu ja mówię. Dzisiaj taki temat skumulowany, czy parę tematów skumulowanych, ale wszystko to łączy jeden klucz i od tego klucza zacznijmy, bo to myślę, że dla współgospodarzy polskiej chaty są rzeczy oczywiste i niepodważalne i nie ma sensu z tym dyskutować, no ale przypomnieć warto to, że pan Tusk, który za wszelką cenę chce się przypodobać Niemcom, który przez sporą część Polaków jest wręcz uznawany za Niemca, a wbrew pozorom i legendom rozprowadzonym również przez jego otoczenie, wcale nie ma głębokiego szacunku wśród Niemców z oczywistych powodów, to takich życiowych. Życie pokazuje, dlaczego tacy ludzie, którzy na siłę chcą być, chcą przynależeć do innego środowiska, do innej grupy, czy to społecznej, czy narodowościowej, nie są darzeni specjalnym szacunkiem. No ale to wszystko, te zachowania Donalda Tuska są, są oczywiste i to, że on e, robi wszystko, aby co najmniej nie narazić się Niemcom i niemieckim interesom, e, no to też jest, proszę Państwa, to też nie podlega najmniejszej dyskusji, ja z tym dyskutować nie zamierzam. No to teraz w kontekście tych oczywistości postawmy dwie inwestycje i największą firmę. Nie wiem, czy, czy ja tu się nie mylę, ale chyba, chyba jednak już Orlen przeskoczył K G H M. <coughs> Przepraszam, no to no, no nieważne, jedną z największych. W każdym, jedną z większych w każdym razie spółek państwowych ciągle, czyli Orlen. To mamy Orlen, który funkcjonuje jako duża państwowa spółka i dwie inwestycje, które mają funkcjonować, czyli elektrownia atomowa z pierwotną lokalizacją w Lubiatowie i proszę Państwa C P K, to w Baranowie dla odmiany, jak dobrze pamiętam. Dlaczego uważam, że tych trzech podmiotów nie należy łączyć, pomimo to, że, pomimo tego, że łączy je osoba Donalda Tuska, no i jego, nazwijmy to najłagodniej jak się da, brak asertywności wobec polityki niemieckiej. Oczywiście taka inwestycja jak C P K to jest bardzo poważne zagrożenie dla interesów niemieckich, tu nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. A elektrownia atomowa zresztą też, w sytuacji, gdy Niemcy własne elektrownie wygasili, ale zdaje się, że coś im tam to już zaczyna kiełkować w głowie, że nie był to najmądrzejszy pomysł. Natomiast jeżeli chodzi o P K N Orlen, to ja tutaj akurat najmniej bym ten temat demonizował. Nie sądzę, aby to było jakaś, aby to był jakiś wielki problem dla Niemców, że P K N, że Orlen funkcjonuje na takich zasadach, jakich w tej chwili funkcjonuje, chociaż oczywiście no, lepiej by było, aby to niemieckie stacje benzynowe tutaj były w Polsce, a nie a nie Orlen, ale nie da się tego, proszę Państwa, porównać, rzecz jasna, z tymi dwoma inwestycjami, czyli z elektrownią atomową i z Centralnym Portem Komunikacyjnym. To dla mnie nie ulega też najmniejszej wątpliwości. No to rozdzielmy te, te podmioty i problemy z nimi związane, tak żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. No zacznę od tego, co jest dla mnie chyba najprostsze. No tak jak wspominałem, jeżeli chodzi o Orlen, to tutaj zagrożeniem, zagrożenie jest takie jak zawsze w warunkach polskich, czyli po prostu usiądzie jakaś grupa polityczna na tej spółce i będzie ją doić. Pytanie, w jaki sposób ją będzie doić, bo mnie często na moją głowę biedną łysą, często wylewaną pomyję, nie broniłem Obajtka poprzez jeden argument, a mianowicie to, że firma przynosiła zyski, nie było mowy o, o jej sprzedaży, że funkcjonowała naprawdę dobrze, że się rozwijała. Ta cała afera z Lotosem, ona nie wygląda tak, jak, jak ją przedstawiają. Tam oczywiście trzeba było spełnić warunki unijne, aby, aby popchnąć Orlen do przodu, więc ja się z tym, z tymi zarzutami kompletnie nie zgadzam. Zgadzam się, że podjęto głupich decyzji trochę, chociażby związane z kupnem Polska Press, po to, żeby zrobić z tej spółki tubę propagandową partii rządzącej. Wiadomo, że tam różnego rodzaju tłuste misie się i koty urządziły przy tym, ale generalnie zarządów PiS ta spółka funkcjonowała naprawdę dobrze, żeby nie powiedzieć rewelacyjnie, i to od strony rozwoju, jak i od strony, proszę Państwa, czego? No finansowej. Jasne, można mieć też pretensje o to, że w sprawie Ukrainy te inwestycje, gdzie paliwo było taniej sprzedawane do nich niż myśmy kupowali, no ale czy się Państwo będziecie denerwować, czy nie, ja i tak bym to umieścił jednak w kategorii <laughs> didaskalia, bo generalia są takie, jakie są. Spółka osiągnęła bardzo dobre wyniki, zrobiła bardzo duży postęp w stosunku do tego, co w dwa tysiące przyjmował PiS, więc ja bym temu dał spokój. Natomiast co zrobi z tym P O, no to już jest temat otwarty i to może wyglądać dokładnie tak samo, jak wyglądało za czasów P L L O T, gdzie robiono wszystko, aby doprowadzić tą spółkę do bankructwa po to, żeby ją przejęła inna niemiecka spółka. <coughs> Przepraszam, ale wydaje mi się, że już po pierwszych ruchach, które miały być ponoć zrobione wokół Orlenu, czyli posadzenie na stołku Obajtka niejaką panią Elę Bieńkowską, wel, taki mamy klimat, jaki był obrót społeczny, jakie było szyderstwo, jakie było oburzenie, że miały być konkursy, mieli być nowi zdolni odpolitycznienia, a jest a jest Bieńkowska. Być może to był szczur wypuszczony przez Tuska i jego otoczenie, aby sprawdzić właśnie te nastroje, sprawdzić reakcję. No ale sam Tusk osobiście mówił, że te, takiej sytuacji nie będzie, żeby Bieńkowska była prezesem Orlenu, więc ja bym tutaj na razie jeszcze jakiś szat nie rozdzierał. Co będzie, zobaczymy. Pamiętajcie Państwo, że ta kontrola społeczna i nawet medialna w tej chwili naprawdę wygląda zupełnie inaczej niż w dwa tysiące siedem dwa tysiące piętnaście. Ja cały czas to podkreślam, bo to jest po prostu prawda. To tyle o Orlenie. Ja nie podejrzewam, aby Orlen stał się bankrutem, jak to wieszczy ta najbardziej radykalna część prawych, że tutaj Orlen będzie podporządkowany również całości niemieckim interesom, bo to nie ta skala, proszę Państwa, to nie, nie ten, nie ten poziom. Co jeśli chodzi, proszę Państwa, o elektrownię atomową i to, co się działo w ostatnim czasie, czyli przesuwanie lokalizacji tej elektrowni. No tutaj możecie mnie Państwo posądzić wręcz o szaleństwo, ale ja twierdzę, że nie ma żadnego zagrożenia dla tego projektu. Dla projektu elektrowni atomowej w Polsce nie ma żadnego zagrożenia, dlatego chociażby, że tu ta kontrola społeczna i medialna jest jeszcze większa, jeszcze większym natężeniu. No a do tego mamy koalicjantów i to w postaci nawet takiego koalicjanta jak Partia Razem, która, <coughs> przepraszam, która stanowczo się przeciwstawia grzebaniu przy lokalizacji, bo od wczoraj mamy tą aferę. Mamy wypowiedź Kosiniaka-Kamysza, czyli de facto trzeciej drogi, że stanowczo się sprzeciwiają grzebaniom przeciw lokalizacji wyznaczonej przez PiS, czyli Lubiatowo, województwo, nie wiem, czy to jest zachodniopomorskie jeszcze, czy to jest już pomorskie, ale chyba pomorskie, no bo to jest jakieś osiemdziesiąt kilometrów od Sopotu, czyli od siedziby Tuska, to też taki smaczek, o którym za chwilę jeszcze mogę trochę powiedzieć. No i jeśli mamy tych wszystkich lobbystów, celebrytów typu Wiech, a nawet Żulczyk ostatnio się odezwał, to ten, co debilem nazwał prezydenta Andrzeja Dudę i, i ten i sąd mu powiedział, że miał prawo do krytyki. Ja kiedyś nazwałem celebrytę królem żebraków i sąd mi powiedział, że się powinienem zastanowić nad swoim losem, zapłacić tam coś koło siedmiu tysięcy złotych, może mi to da do myślenia. No ale to tak nawiasem. Dlaczego ja uważam, że tutaj nie ma zagrożenia dla tej, dla tej inwestycji, bo my jesteśmy na to skazani. Ani Tusk, ani nikt inny nie może sobie pozwolić na to, żeby po prostu Polska była sparaliżowana. Jeśli tego nie zrobimy, a to zegar tyka już coraz głośniej, proszę Państwa.
No to będzie ciemno, po prostu będzie ciemno. Także mamy tutaj potężną presję ze strony społeczeństwa, ze strony mediów, ze strony celebrytów, no i presję polityczną w ramach samej koalicji. Dlatego też po tych w pierwszych wygłupach wojewody, no natychmiast i Hennig-Kloska, i Grabiec, i, i, i ktoś tam jeszcze z P O oświadczyli, że nie będzie, że nie ma mowy o zmianie żadnej lokalizacji, a żeby było śmiesznie, to mieli to zmienić z Lubiatowa na Żarnowiec, to jest tam odległość kilkudziesięciu kilometrów i chyba jeszcze nawet bliżej Tuska. Dlaczego ja mówiłem o tej siedzibie Tuska? No bo on kiedyś tam wspomniał na którymś z tych spotkań, że dla niego to jest niekorzystna lokalizacja, bo to jest jego ziemia, Kaszuby, że tam są też protesty oczywiście społeczne, jak to, przy, jak to zawsze przy tego rodzaju lokalizacjach i on się musi nad tym zastanowić jeszcze raz, czy ta lokalizacja jest właściwa. Dla samego projektu nie ma zagrożenia, ale czy lokalizacja jest właściwa. No, biorąc pod uwagę ten aspekt, że on by chciał wypchnąć po to, żeby no, tam nie było w cudzysłowie jakiegoś zagrożenia wielkiego tą elektrownią atomową, bo to jest praktycznie przy samym morzu, proszę Państwa. To, no to, to jest, to jest taki argument, no taki sobie, proszę Państwa, no taki sobie, tym bardziej w kontekście, że ma być to zamienione na, że pomysł był taki, aby to było zamienione na Żarnowiec, czyli no proszę Państwa, <clears throat> zamienił stryjek siekierkę na kijek, przepraszam, więc nie sądzę, żeby to była kwestia ambicji jakichś osobistych Tuska, że on tam no nie chce mieć, mówiąc krótko, przed chałupą, czy ambicji, czy projektów, Tuska nie chce mieć przed chałupą elektrowni atomowej, ale może być to gra, proszę Państwa, lokalnych samorządowców i to też na, na dwa końce, bo z jednej strony właśnie, żeby przed wyborami samorządowymi pokazać mieszkańcom, że po, albo pozbyliśmy się problemu, no albo, proszę Państwa, zyskaliśmy takie przedsiębiorstwo, taką inwestycję, która na naszej ziemi zapewni nam no, takie drugie Polkowice. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, to najbogatsza gmina w Polsce przez dłuższy czas to było Polkowice, a z racji tego, że no jest tutaj po prostu lokalizacja K G H M, Polska Miedź, więc mogą to być tego rodzaju przepychanki i o to w tym wszystkim może tutaj chodzić. Natomiast nie wierzę, proszę Państwa, nawet Tusk się nie odważy zamknąć tej inwestycji, a to już widać po pierwszych jakichś idiotycznych ruchach, które tam były przymiarki robione właśnie przez wojewodę i tak jak mówię, no ciężko, ciężko tutaj odgadnąć, o co chodzi, no ale jeśli miałbym na coś postawić, to, to właśnie na te gierki lokalne. Może tam parę tłustych misiów ma sprzęt i koparki i w Lubiatowie, a nie w Żarnowcu, albo odwrotnie. Może to jest kwestia wykupił ziemi, bo ktoś tam w Żarnowcu ma w, w okolicy coś ciekawego do sprzedania, albo w Lubiatowie czy Lubiatowo no, jakiś tam inny tłusty miś miał propozycję, aby wybudować hotel tuż przy morzu. To mi wygląda na jakieś tam biznesowo-polityczne małe gierki na tym, na, na tym obszarze, zwłaszcza że to się wszystko dzieje w promieniu tam, nie wiem, czterdziestu czy pięćdziesięciu kilometrów, no a już poza tym temat właściwie jest zamknięty, bo podniósł się krzyk, jeśli chodzi o próby grzebania przy tej lokalizacji, a może też jeszcze, proszę Państwa, chodzić o taką całkowitą małostkowość, no bo ten Żarnowiec to jest oczywiście starsi ludzie wiedzą, o, o co tutaj chodzi, no to tam w latach osiemdziesiątych był taki pomysł, nawet już nie, nie tyle pomysł, to już były początki inwestycji, fundamenty powylewane, no ale później po katastrofie w, w Czarnobylu zrezygnowaliśmy z tej, P R L zrezygnował z tej inwestycji, czy z elektrowni atomowej, więc to jakaś taka historyczna pętla. No a jeśli chodzi o tą małostkowość, to mogło też chodzić o to, żeby projekt od początku do końca był projektem Tuska i jego ludzi, czyli nawet z, ze zmienioną lokalizacją. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, to jest biznes amerykański, więc tutaj tak o sobie Tusk nie może powiedzieć, że nie będzie elektrowni. <coughs> Przepraszam. No i zostaje nam, proszę Państwa, C P K, ale tutaj nie mam już dobrych informacji. Jeśli chodzi o C P K, to mi się wydaje, że to, to po prostu upadnie. Jeśli władza nie zostanie zmieniona, to upadnie, zostanie rozmyte, to będzie taka sama inwestycja jak tam, ech, już zapomniałem, wyleciało mi z głowy, jak się nazywał ten genialny minister, którego właśnie Tusk, <coughs> przepraszam, który miał załatwić najpierw kata-, katarskiego inwestora, żeby ratować stocznię. To też było w czasie wyborów chyba europejskich czy samorządowych, taka ściema. No a później, żeby ludzie o nim zapomnieli, to go odesłali do, tego Tusk odesłał do właśnie do budowania elektrowni atomowych i wyobraźcie sobie Państwo, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli w tym roku, ta elektrownia już miała, już miała stać. I wydaje mi się, że Lasek został oddelegowany do C P K po to, żeby zrobić dokładnie to samo, co zrobił tamten minister, a którego nazwisko mi wypadło z głowy, ale Państwo na pewno sobie z łatwością to ustalicie, o kogo, o kogo chodziło. Dlaczego tak uważam? No, jeśli, no to, że Lasek zaczął od wymiany rad nadzorczych i tak dalej, to, no, to akurat nie powinno dziwić, to, to wszyscy tak robią, to nie jest jeszcze argument. No ale to, że Lasek mówi o tym, że termin dwa tysiące dwudziesty siódmy czy dwa tysiące dwudziesty ósmy to jest abstrakcja, a najbliższy możliwy termin to jest dwa tysiące trzydziesty czwarty, ale i też nie mało prawdopodobny, no to my mówimy, proszę Państwa, o perspektywie dziesięciu lat. W dziesięć lat to Niemcy się spokojnie mogą uwinąć z każdą konkurencyjną inwestycją. Czy będą chcieli ją postawić gdzieś tutaj przy granicy z N R D, czy dogadać się z, jakąś, z Ukrainą i tam wybudować jakiś wielki hub, no to już jest kwestia umowna. Czyli w tym, w tym obszarze, proszę Państwa, jeśli chodzi o C P K, no to tutaj niemieckie interesy będą realizowane i to pełną gębą, żeby nie powiedzieć na pełnej, no i tutaj najpopularniejsze polskie słowo powinno paść. Tutaj nawet nie tyle dopatrywałbym się spisku, ale obawiam się, czy wręcz jestem przekonany, że ten projekt będzie przez Tuska uchwalony. I to jeszcze jest jeden argument, o których wspominałem wcześniej, czy odwrotny argument, o ile tutaj presja społeczna w przypadku elektrowni i tych celebrytów pośrodków i presja też w ramach koalicji trzynastego grudnia jest dostrzegalna, zauważalna i do tego stopnia silna, że momentalnie te decyzje chore są zmieniane. O tyle w przypadku C P K, no niestety jest to jednoznacznie kojarzone z tym durnym opowieścią o polskiej megalomanii i tutaj wielu zostało ogłupionych i chyba w ramach koalicji też nie ma tu jakichś podziałów do tego projektu, wszyscy podchodzą sceptycznie. Także e, jeśli miałbym postawić świeczkę na którejś z tych trzech, na trzech wielkich biznesów, no to proszę Państwa, na pewno nie jest to Orlen, na pewno nie jest to elektrownia atomowa, a obawiam się, czy jestem prawie pewien, że jeśli nie dojdzie do zmiany, szybkiej zmiany władzy, odsunięcia Tuska od władzy, to projekt pod, pod tytułem C P K albo zostanie całkowicie zaorany, albo sprowadzony do jakiejś karykaturalnej postaci, nie wiem, typu lotnisko w Modlinie. To tyle. Tak bym to, proszę Państwa, widział, a mówiłem o tym dzisiaj dlatego, że no, pojawiło się sporo pytań, pojawiło się sporo szumów w internecie, więc uznałem, że no, w ramach tego, że na wszystkim się znam, czy to jest elektrownia atomowa, czy, czy rafineria, czy, czy co tam, czy huby i lotniska, no to pozwoliłem sobie się, pozwoliłem sobie na to, aby się z Państwem tą swoim geniuszem i erudycją powszechnie znaną i uznawaną podzielić. No żarty żartami, proszę Państwa, ale to naprawdę działa ciągle ta sama zasada. No trzeba myśleć po prostu logicznie na podstawie podstawowych faktów, wyciągać odpowiednie wnioski. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Nie należy tych trzech spraw wrzucać do jednego wora, bo to jest błąd, nawet jeśli spójnym Nawet jeśli klamrą tego wszystkiego jest dość oczywiste dążenie Tuska, aby się do tego, aby się Niemcom co najmniej w żaden sposób nie narazić, ale to mimo wszystko są zupełnie inne historie, zupełnie inne uwarunkowania wokół tego. No i wniosek, proszę Państwa, jest taki, że najbardziej pewnym byłbym tutaj inwestycji, jeżeli chodzi o elektrownię atomową, bo to jest po prostu nieuchronne. Nie bałbym się tak bardzo upadku i bankructwa Orlenu, bo to nawet Tusk nie jest w stanie spartolić tego, co zostało zrobione w tej spółce do tej pory. Natomiast jeśli chodzi o C P K, to bez zmiany władzy nie widzę tego projektu, proszę Państwa. To będzie albo pogrzebane, albo sprowadzone do jakiegoś, jakiejś karłowatej, groteskowej wręcz postaci. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.